Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Supermarket Together. Jest ze mną Wojtek.
Jestem, dzień dobry.
Jesteśmy właśnie po zmianie cen. Pozmienialiśmy sobie, bo dzisiaj jest czwarteczek.
Tak, wszystko pozmieniane i tutaj niektóre produkty, szczerze powiedziawszy, to nawet o złotówkę dwa podskoczyły.
Do góry, na przykład tutaj miałem chyba ten olej, o. On teraz jest za dwadzieścia sześćdziesiąt.
Mhm. Znaczy, ja powiem tak, ja liczyłem z kalkulatorem, Tomek bez.
Drożyzna.
<laughs>
No to u mnie wyjdą klocki, klocki, a u Wojtka wszystko dobrze.
Także ja chyba przejrzę te ceny. <laughs>
I nie wiem czy ten, ale u mnie się to zmieniło. Teraz można sobie wybrać, który fragment się kupić. I to mnie ciekawi, to... Czy jak to odblokujemy, czy tu będzie nam dostawa dojeżdżać? Jestem ciekaw.
Ale to żeś Tomek tutaj te ceny porobił.
Co, źle?
A, już nie będę mówił.
Patrz, coś się zmieniło. Czy miotłę sobie... A dobra, postawię. Ty, a moja miotła się nie zmieniła.
Dobra, nie zmieniam. Jakby co będzie na ciebie, twój sklep. Możesz startować. Czemu miotła się niby nie zmieniła?
Otwarłem. No, bo dałem sobie cukierkową teraz. Postaw się tak ładniej. O. Dobra, leżysz.
Najlepsze to jest, słuchajcie, w ogóle to, że za każdym razem jak yy, zaczynamy nagrywać z Tomkiem, to za każdym razem coś, jakaś aktualizacja wychodzi, coś dodają do tych sklepów.
No! Znaczy, mi się to bardzo podoba, że ten to się dalej rozwija. Nie czekasz cztery miesiące, tylko to przeważnie co dwa tygodnie jest jakiś update.
Mhm. No, jakoś tak są takie update'ciki właśnie.
Ale też mamy towar zakupiony, dużo owocków ostatnio zamówiliśmy, wszystko mamy. Nie będziemy musieli domawiać.
Elegancko.
Tu w kasie nic się nie zmieniło? Nic. No halo, idziecie? Dobra, już donoszą. Już donosi. Guga?
Hm, Guga.
Guga. Guga donosi.
A, to trzysta kosztuje.
O, idzie już pierwsza. Dzień dobry.
To jest za drogie sól? Jakim cudem sól jest za droga? Tell me. Czemu jest sól za droga?
Tell me why.
A dobra, faktycznie jest za droga.
Czy ty nie liczyłeś z kalkulatorem?
Zmienione. E, soli chyba nie.
Aha.
Ja chyba, na, ja chyba źle na cenę spojrzałem, wiesz?
A może. Czemu tylko do mnie idą? To już druga. O, to będzie wielki, wielki wybór.
O, sushi! sześćdziesiąt dwa.
sto siedem mam.
No dzień dobry, wow.
Dziękuję, do widzenia. Dobra, to ja mam na razie rekord sto siedem.
Mhm.
Dzień dobry, do widzenia. Znaczy, do widzenia, dzień dobry. <laughs> Pierwsze się żegnam, potem witam. O, sushi.
Dzień dobry, do widzenia. Zastanów się.
O, owocki wjechały. sto osiem.
Ładnie.
Do widzenia. Dzień dobry. O, ty, ile owocków idzie?
Chyba dobrze.
Przecież tego im brakowało. Czy ty lampy zmieniłeś?
Eee, ustawiam tutaj, żeby każdy ten pomieszczenie miało. O.
Ale nie kupiłeś nowych?
Wiem. To dwie musiałem kupić, bo nie było.
Nie widziałem, że kasa zle... O, zleciała, dobra, widzę. O, sushi.
Tak, bo dwa, dwa razy po trzysta są te, te większe, nie?
O nie, dziewięćset dziewięć, dziewięć dziewięćdziesiąt, dziewięć, dziewięćdziesiąt dziewięć, lol, dziewięćdziesiąt i dziewięćdziesiąt.
dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, dziewięćdziesiąt dziewięć.
Dzień dobry.
To do mnie jakieś kurde groszówki tutaj dzisiaj wpadają.
No to już miałem dwa duże. I cały czas kartą płacą, fajnie. dziewięćdziesiąt, e, pięćdziesiąt osiem dwadzieścia. Dzisiaj nie umiem w gotówkę. Dzień dobry. siedemdziesiąt, siedemdziesiąt.
Ta, ta, ta.
Dziękuję, do widzenia.
Ty, a jakbyśmy tutaj na przykład w tym miejscu, gdzie ja teraz jestem, patrzę na mnie.
Czekaj. No.
Tutaj. Można by samoobsługową walnąć.
No można, no za chwilę do, dozbieramy, to możemy już kupić.
Jedną. A pamiętasz, ile samoobsługowa kosztowała?
Chyba dwa i pół. Coś koło dwój, ponad dwójkę.
Ja szybko zerknę.
Do widzenia.
Kasa samoobsługowa, dwa i pół.
No. No możemy jedną na próbę.
To można tak, można jedną tutaj kupić i ją się tutaj wrzuci obok mojej kasy, bo...
Bo i tak będziemy mieć kasę na towar i tak chyba na razie nowego nie kupimy.
Coś znowu widziałem, że ktoś coś mówił, że jest za drogie.
No pewnie coś u mnie.
No właśnie jakoś z twojej strony, albo to były owoce któreś.
A to owoce ty zmieniałeś. Dzień dobry.
Tylko że i nawet jeżeli zmieniłem owoce, to zmieniłem je na dwukrotność, czyli jednak nie może być dwukrotność.
No mi cały czas pisali, że...
dwa trzynaście to jest cztery dwadzieścia sześć, to się zgadza. dwa dziewięćdziesiąt dziewięć razy dwa to jest pięć dziewięćdziesiąt dziewięć, zgadza się. dwa osiemdziesiąt pięć to jest pięć,
O, kuźwa, nie widziałeś, panie, że tu stoję?
też jest dobrze. trzydzieści, cztery zero pięć, osiem dziesięć. Dobra, to ja to ustawię na osiem. Możecie mi tu nie przechodzić, jak coś ogarniam. Dobra, ja tu już, to już, idź do swojej. Po co ty mi to zamykasz?
No co otwórz, no bo tam obsługiwałem ci klientów.
Nie, nie, ja widzę, ile ich jest, spokojnie. E, mam sto siedem.
Ja miałem już sto osiem.
Dzień dobry. O, sushi. czterdzieści siedem pięćdziesiąt. Dzień dobry.
Nie wiem, oni coś tu, nie wiem, ja będę tutaj patrzeć z tej mojej strony, to też tam czasem sprawdzaj.
No i ja tak mniej widzę, bo tam większość się dzieje po tej mojej stronie.
Ale wiecie co, mówiliśmy, jak zmienialiśmy te ceny, szkoda, że nie ma gdzieś jakiegoś czegoś takiego, że na przykład cena tego i tego się zmienia, nie? Bo tak to trzeba niestety tak, że, bo tak to słuchajcie, trzeba wszystko, po prostu każdy produkt przelecieć pojedynczo.
Takiego wskaźnika, co nie? Teraz sobie wyobraź, że będziemy mieć cały sklep wy wy wykupiony.
Ale tam potem jest jakaś ta, ten update do, do tego tableta, nie?
A, ten, ten update tam.
Więc teoretycznie może będzie lepiej, ale kto to wie.
No to jeszcze daleka droga do tego.
Jestem ciekaw, ile będą mówić, że produktów za drogich.
Do widzenia. Dzień dobry. No na razie nic mi się nie rzuciło w oczy, żeby coś jeszcze krzyczeli.
No mówię, ja tu gdzieś widziałem, ale domyślam się, że to któreś owoce były. Sól zmieniłem, bo sól faktycznie była dużo za droga. Nie wiem, jak ja to zrobiłem.
Zdarza się. czterdzieści trzy, trzydzieści. Dziękuję, do widzenia. Wyrabiają, żeby to owoce dokładać?
sto trzydzieści osiem.
Tak. Wow! No to rekord.
No i cały miałem wypchany ten. Caluteńki był wypchany.
osiem, czterdzieści. O nie, nie sześćdziesiąt. czterdzieści, o. Dzień dobry.
Dobra, na razie widzę, że tu chyba nikt nie krzyczy, że jest za drogo.
Nie, chyba na razie spokój. Znaczy, najgorsze jest to, że kiedy kasuję ludzi, to akurat tak mi kamera działa, że nie widzę, czy by coś tam stękali.
No, no ja też tak mam. Mhm.
siedem trzydzieści. Dziękuję, do widzenia.
U, ile owocków.
Dzień dobry. trzydzieści sześć pięćdziesiąt. Do widzenia. Dzień dobry panu.
sto pięć.
dwanaście osiemdziesiąt.
Jezu, jeszcze dziewięćdziesiąt cztery muszę jej wydać.
No to jest najgorzej, taki ten... siedemnaście dziesięć. Do widzenia. Dzień dobry.
To co, ustawić tą kasę samoobsługową tutaj?
Co było? No, tę jedną. Zobaczymy, czy będą z niej korzystać.
Ustawimy ją tak.
czterdzieści cztery trzydzieści. Do widzenia. O, poszła.
No ładnie.
czterdzieści cztery osiemdziesiąt. Do widzenia.
Wow, no i fajnie.
No i spoczko.
No i jedną klientkę mniej do kosztu. Pa, następny. Troszkę wolniej im to idzie, ale to i tak nas odciąży.
Tak, no właśnie widzę, że oni tak... Ale <laughs> mówmy się, komu wolniej nie idzie na samoobsługowej.
No dobra, mi też zawsze mam jakiś problem.
<laughs> Jeszcze za chwilę. Poczekaj, zaraz podejdzie asystent.
Tak, ja mam zawsze tak, że albo źle sobie na tą wagę odłożę, albo, nie wiem, ostatnio jak brałem energetyka, akurat nie dla siebie, bo energetyków nie piję, i było, proszę poczekać na, na pracownika. Ugh.
No to co w Niemczech też macie, że
Do energoli?
osiemnaście trzeba mieć.
No. Ale do piwa już nie.
No. U was piwo to chyba takie zwykłe, to można od szesnastu w ogóle pić.
Tak, letki alkohol od szesnastu.
No. A w Polsce od kołyski. <laughs>
<laughs> Od kołyski. Jaka reklama w ogóle Polski. U nas pije się od kołyski.
Nie, to mnie, mnie bardzo rozbrajają te wszystkie TikToki, że na zasadzie poor Americans twenty-one years muszą mieć, żeby pić. Meanwhile Europeans czternaście trzynaście już takie nawalone tam chodzą.
No. Do widzenia. O, dwóch dziadków.
Dobra, ale na razie to my nic nie kupujemy. Poziomu chyba też nie wbiliśmy.
Wbiliśmy.
A, wbiliśmy, to może nawet dwa wbijemy. Ale będziemy i tak mieli problem, bo nie zarobimy tyle, żeby kupić chyba nowe rzeczy.
No ewentualnie zakupy można by zrobić mniejsze.
Znaczy nie, Tomek, jeżeli już, bo nie wiem, nie wiem na ilu się zamkniemy, zobaczymy, ale pierwsze co musimy zrobić, to na pewno chyba dokupić niektóre produkty, których brakuje, bo lepiej, żeby nie było nowych, a żeby było reszta dostępnych, nie?
Albo ewentualnie możemy zejść z trzydziestu na dwadzieścia i potem w trakcie domówić. To też nie jest wtedy problem. Na je-, w jeden raz.
To jak wolisz, ale ja bym wolał, żeby chyba jednak dzień był w pełny, żeby nie właśnie nie robić tych przerw takich.
Czy ja widzę, że one tak powolutku nie wyrabiają w dostawach
Dlaczego nie wyrabiają?
owoców.
Przecież dwa, dwóch produktów brakuje.
I już mi się to nie podoba.
O Boże. Nie chciałbym pracować w twoim sklepie.
No to byś musiał od razu zapieprzać.
Bym ci środkowy palec pokazał i tyle by było.
Teraz to już... Wojtek, coraz więcej brakuje.
Powiedziałbym, sam se rób. <laughs>
No bo tak brzydko wygląda, jak jest taka luka.
No dobra, daj im pracować, do swój, mają ten, swoje, swoje tempo, bez przesady.
Co nie?
A my nie możemy trzeciego pracownika czasem zamówić? Przecież też nie ma sensu, bo póki produkty są na półkach, nawet jak jest jeden produkt na półkach, to przecież nie, nie, nie powiedzą ci, że
Znaczy teraz... Nie no, na razie nie... Gorzej jak będzie, jak będzie brakować, nie znajdą, to wtedy już będzie, będziemy myśleć.
tak, to będzie gorzej.
Wtedy się do, do, doweźmie, doweźmie, no doweźmie się na pewno.
Doweźmie. Hmm.
Wtedy się zamówi pracownika. Jest tak ciemno ze mną. Czemu mamy te żółte żarówki nad, nad sobą, Wojtek?
Mogę zmienić, jak chcesz.
Po zakupach.
czterdzieści pięć dziewięćdziesiąt. Teraz chyba w razie czego możemy... Nie, ma, jesteśmy przygotowani przecież na owoce. Półki kupiliśmy. A!
A!
A masz!
Dobra, to ty się tam zajmij.
Co? Co Jezu?
Ja nie jestem potrzebny.
Co? Ty nie wymieniaj to!
Tylko musisz bić, dopóki ten dolar nie zniknie, nie?
Tak. Chyba zniknął. A jeszcze raz ci przypieprzę. Nara. Jaki skubany, jeszcze tyle rzeczy. Gdzieś to schował. E, przepraszam. A, ty obsłużyłeś mi klienta?
Nie.
To ja go dokończyłem?
Nie wiem, <laughs> co ty robiłeś. No, dobra, idź, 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 idź.
No co jest? Już biję ją.
Bo ja tu nie mam kurde tej przy sobie.
Co ała, co ała? Poli- ja ci dam kuźwa policję, ty!
No właśnie, policja.
Już masz ten znaczek? Zniknął ci? Dobra. Jeszcze sushi chciała zajumać. Jak tyle tych złodziei nagle?
No ja ci powiem tak, yy, chociaż myślę, że nie wiem, czy ten odcinek Łagi wszedł, czy nie, to, ale my mieliśmy chyba czwórkę albo piątkę nawet w ciągu jednego dnia.
No to jest prawie przed zamknięciem.
No jeszcze dwie godziny.
O, suszki.
Ale wiesz co, tą samoobsługową to ja chyba przeniosę tutaj może koło mojej.
No.
Żeby ona na wyjściu była, bo tutaj to tak trochę mi przeszkadza.
Jak to wolisz?
Zabiorę tą barierkę i po prostu przestawię.
Mhm. Do widzenia, dzień dobry.
Czekaj, ja w ogóle sobie miotłę wezmę, o.
Szkoda, że ten odkurzacz nie może bić tych...
<laughs> Znaczy, możemy zamówić ochroniarza.
No możemy. Ale to jeszcze nie jest taka straszna.
Ale na razie nie ma problemu, więc...
Do widzenia.
O. Ty, <laughs> zobacz, jak ten koleś kasuje, patrz. To automatyczną, bo przeniosłem ją w trakcie.
A! Aha, tak leciało przez całą kasę.
I tak, i to produkty. <laughs> Okej.
<laughs> trzydzieści. Dzięki, do widzenia. Dzień dobry.
Ale myślę, że ta jedna samoobsługowa na razie wystarczy. Potem ewentualnie drugą można tam u ciebie położyć, też będzie spoko.
Mhm. A. No potem, tak jak będzie większy sklep, to będziemy potem dokładać co jakiś czas.
Mhm.
I tak to już nas odciąża. To już jest dziesięciu klientów, którzy sobie tam poszli.
Tak, jak, tak.
Tylko widzę, że oni tam się blokują na sobie.
No, bo jak przechodzą. Dobra, jeszcze pół godziny, mamy cztery tysiące będziemy mieli, myślę.
No to damy radę.
<clears throat> Może nawet cztery i pół.
O, już myślałem, że będzie kradł. Bo teraz mam problem, bo teraz jak ktoś przechodzi mi przez kasę, to z reguły jest tak, że to byli złodzieje, tak, a teraz idą do kasy.
Do widzenia. Ty, że złodziej, a teraz do kasy idą. Do widzenia. Dobra, jeszcze dwóch, trzech, czterech, pięciu chyba klientów.
No już nikt nie przyjdzie, także.
Do widzenia.
No i dobra, dobra, to ja... A nie, dobra, poczekam na nich.
A ciekawe, czy abyśmy zamknęli kasę tylko do samoobsługówki by poszli?
No ale to ja nie wiem, czy tam gotówka się...
No czekaj, spróbuj, sprawdźmy.
No to zamknij. Bo teraz to już nie zamkniesz.
No dobra.
A! Że będzie kradł, będzie kradł.
Tak, widzę. O, dobra.
Ale wiesz dlaczego?
Tak, bo nie było...
Bo nie były kasy otwarte.
Dobra, czyli teraz już wiemy, że nie można sobie tylko samoobsługówki.
Nie.
Dobra, wszyscy, wszyscy.
Dobra, cztery i pół mamy, ładnie.
I my do odblokowania mamy truskawki, wiśnie, kiwi, papaja, mango, awokado.
Ojej, to bardzo dużo owoców. Czekaj, ja zamówię.
Sześć?
Czekaj, ja zamówię produkty i zobaczymy. Cyk, cyk. Poniżej trzydziestu, tak?
Ja myślę, że poniżej dwudziestu możemy raz zrobić. Potem możemy domówić jak coś. Albo sprawdźcie, żeby... Aha, dobra, nie możemy sadzić, żeby te owoce kosztowały to nowe.
Czekaj, to na pewno to. Serwy to trzeba dokupić. Nie wiem, robię poniżej dwudziestu pięciu, ale powinno nam, wiesz co, chyba wystarczyć, bo tu widzę, że są niektórych rzeczy bardzo dużo.
Starczyć.
O Jezus, owoców jest bardzo od cholery. Dobra, to domawiam tylko tyle.
Boże, Bixby mi się włącza. Czyli ty już zamówiłeś wszystko, tak?
Zamu- bo tak, teoretycznie tak.
Przestawiłeś pracowników?
Nie. Nie, no ja to będę, oni niech donoszą, nie? Ja to sobie tu położę na półki.
No dobra, to też ci położę i potem domówię nowy towar.
Tylko nie... A, no tak, bo żebyśmy tak...
Potem.
A czekaj, ile ty mówiłeś, że będzie? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Siedem, sześć.
Dobra, to akurat mamy sześć półek na owoce, więc nie będziemy musieli...
No bo tak właśnie to liczyliśmy ostatnio.
Tak, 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 tak. Więc nie będziemy musieli tutaj nic skupować. To czekaj, to ja już to kupię, tak? Czyli mango, awokado, tak?
Dobra, a ja to domówię.
Um, mm, no możemy kupić kolejną kategorię, tylko że tu dochodzi karczochy, cukinia, marchewka, pomidory i znowu sześć dochodzi.
To trzeba by pierwsze meble kupić.
Więc yy, tylko, że Tomek z meblami to może być problem.
Mango to dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Po ile ich jest?
Chyba że pójdziemy teraz czarna kawa, pudełko jaj, hummus, biała mąka, pudełko cukru trzcinowego i cukier.
dwadzieścia cztery, no. Ale mamy tyle miejsca na półkach. Raz, dwa, trzy.
Są jeszcze miejsca na półkach. Będzie trzeba jeszcze jedną, ale tą małą można tu dokupić jedną.
Trzy mamy. No to możemy tak zrobić, dobra. To czekaj, pierwsze zrobimy z tymi owocami.
Zamówiłeś te owoce?
Tak, już przyszły, ja ci je przyniosę tam.
To od razu je na półkę dawaj.
Dobra, to będziesz wiedział gdzie co.
No przecież to i tak nie ma znaczenia, nie?
A potem na sam koniec zobaczę, co nam tam jeszcze moż- moglibyśmy domówić.
Chociaż wiesz co, z tymi owocami to miało być tak, że my mieliśmy ich dwukrotność chyba zam... Albo nie.
Normalnie tak, ale teraz na razie nie.
Starszy.
Bo ich jest mało w paczce.
Tu jeszcze jakieś jedno czarne pudełko było. U, taca z wiśniami, coś dla Agi.
Ale to chyba jest...
Chociaż nie, to nie, nie te.
To nie czereśnie.
Czereśnie. Dobra, to ja to zostawię. Groszek w puszce, już tam nic nie ma. To czekaj, to ja zmieniam cenę.
Jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć. A gdzie było szóste dodałeś?
No, tu jest wszystko dodane. Tu masz dwa i tu cztery.
Ta wiśnia, a dobra. Dobra, to rób, a ja kupuję tą nową kategorię.
Wiesz co, zanim ją kupisz, przejrzyj, czy tam jeszcze czegoś może nie brakuje.
dwadzieścia siedem, tu jest mlek dwadzieścia pięć. Dobra, mleka są tanie. Kol dwadzieścia sześć. Nie, wiesz co, spokojnie.
Tak?
I do trzydziestu nawet dobijemy, żeby było. To ja kupię pierwszą nową kategorię, czekaj.
W ogóle te gruszki jakie drogie. A nie, to jest papaja.
To miała być ta e, czarna kawa, pudełko jaj, hummus, e, biała mąka, cukier, tak?
Tak, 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 tak.
Dobra, to kupiłem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. O, czterysta siedemdziesiąt to kosztowało.
Dobra, zmieniłem ceny. E, to poczekaj, ja miałem tą małą półkę dokupić, tak?
Dobra. No.
E,
To tutaj wystawiam kawy, bo one pewnie dużo miejsca będą zajmować.
tu wejść.
Chociaż?
E,
Zostawię to pudełko w razie czego.
dobra, to w sumie nie ma większego znaczenia. Jajka na pewno trzeba będzie na tej dużej ułożyć. No, bo jajka dużo miejsca zajmują.
No.
Dobra, to ja to od razu sprzedam.
Aha, ja zostawiłem. Tu mam ten hummus, to jego na tą małą.
Nie, myślę, że nie ma sensu to jak się bawić. Rozkładajmy to po prostu tak, jak jest. O, tej mąki tutaj właściwie.
Dobra, hummus mi... A, nawet nie cały wszedł, dobra.
Hmm. Wiesz co, czekaj, zrobimy inaczej. Ja tą mąkę stąd zabiorę.
Ja mam jeszcze jakiś płat... Nie, cukier mam jeszcze.
Yy, tu jest pusta. Ja zabiorę ten sos musztardowy i dam go na tą mniejszą, bo on się powinien tam chyba w większej ilości zmienić, zmieścić.
Dobra, to ty tam sobie ceny zrobisz, a ja podamawiam teraz jeszcze raz wszystko, co jest poniżej dwudziestu pięciu.
Mhm.
Jajka są trzydzieści, to i tak zostawię.
Trzy zostały mąki dosłownie.
Pięć.
To jest? Aha, cukier trzcinowy. No dobra, no to jest wszystko git. To trzeba jeszcze te ceny miałem zmienić, tak?
osiemset, dobra.
Ej, to jest cztery dwadzieścia,
Tutaj wszystko jest. Owoce
osiemdziesiąt, to jest...
tysiąc osiemset, ok.
Miałem dwa dwadzieścia sześć, cztery, cztery, osiem, cztery, pięćdziesiąt,
Dobra, tego łososia będę musiał. Co jego za dużo wziąłem. O, teraz nie zapomniałem. A, dobra, jeszcze raz. Dokup.
pięćdziesiąt,
Teraz mi pokaż, co dokupiłem, bo już nie pamiętam.
jest cztery sześćdziesiąt i kawa jest osiem czterdzieści. A tej kawy coś jest mało. A, dobra, bo to jest mniejszy ten. Dobra, to wszystko teoretycznie jest... O Jezus Maria.
Ale starczyło na wszystko. Łącznie z tą kasą, to i tak super idzie nam. Dobra, nie mogę szybko tak biegać, bo mi się niedobrze robi, ja tak szybko biegam. Znaczy, ja tak kamerą manewruję, wiesz?
No ja wiem.
To mi błędnik nie wyrabia. Tylko my nie mamy miejsca na półce.
Tu jest jeszcze dużo miejsca.
Aha, trzy luki.
Mieści się wszystko. Zmieści się wszystko.
Aha, jeszcze jedna, dobra.
Jeszcze jedna została, no.
<clears throat> No bo te owoce dużo zajmują miejsca.
Dobra.
Dobra, i też jeszcze sprawdzę, bo owoce tu... Tego nie domówiłem, tego nie domówiłem i tego nie domówiłem.
Z, na razie myślę, że wystarczy, bo tych owoców jest generalnie dwadzieścia cztery. Oni też ich tak bardzo nie kupują. Yy, więc zobaczymy. No jeżeli czegoś zabraknie raz, to się nic nie stanie, tak? Ale one już wyłożyły wszystko z tego, co widzę i mamy kilka miejsc wolnych w magazynie, ale już nie, nie dokupujmy więcej.
Czekaj, Guga już też skończyła robotę?
Raczej powinna skończyć. Tak, więc możesz zamykać na dzisiaj.
Dobra. Boże, skończyliśmy dzień osiemnasty. Zbyt drogi produkt. Dobra, tylko dwa były.
Dwa, ale nie mam zielonego, mówię, wydaje mi się, że na pewno sól była, to wiem.
Dobra, utracone pieniądze z kradzieży zero.
Ale ile było, co tam jeszcze było za drogie, to ja już ci nie powiem.
Ten to tą strefę, kurde, chillu.
No a jak?
Dobra, to ja mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Jeżeli tak, stawcie łapkę w górę, komentarz, subskrypcję na naszych kanałach. Był ze mną Wojtek.
Byłem.
Byłem też ja, więc do następnego razu. Pa! Pa!
Pa, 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 pa.